Of Life and Land jest dziełem studia Kerzoven, które swoją premierę na platformie Steam miało w dniu 2 kwietnia 2024 roku. Gra stanowi połączenie elementów sandboxa i symulatora, w którym ścierają się człowiek i przyroda. Cztery pory roku, rośliny, zwierzęta, temperatura i zmieniające się warunki klimatyczne. Naszym zadaniem będzie zapewnienie przetrwania osadnikom oraz rozwój naszej osady. Wizualnie gra prezentuje się atrakcyjnie, korzystając z trójwymiarowego środowiska opartego na wokselach. Choć model postaci ludzkich może nie wszystkim przypaść do gustu, animacje postaci i otoczenia zostały wykonane starannie, co pozwala na ciekawe obserwacje zachowania zarówno kolonistów, jak i też zwierząt. Efekty dźwiękowe uwidaczniają to, co dzieje się w okolicy, a przyjemna ścieżka dźwiękowa dodaje głębi rozgrywce. Świat gry jest dosyć rozległy i podzielony na różne płaszczyzny terenu, z którymi możemy oddziaływać. Musimy też dostosować swoje czynności do cyklu dnia i nocy oraz pór roku, dostosowując strategię przetrwania do zmieniających się warunków. Jak można się domyśleć, przed zimą trzeba się tu zabezpieczyć, zbierając uprzednio odpowiednią ilość zapasów i doposażyć mieszkańców w ciepłe okrycia, by ci nie marzli w zimowe dni. Jednym z naszych pierwszych zadań będzie pozyskanie dostępu do podstawowych budulców, to jest pni drzew, gałęzi i trawy. Doskonale spełnią się w tym chatka zbieracza zasobów oraz dedykowane miejsce wyrębu drzew. Z ich użyciem będzie można postawić podstawowe schronienia oraz wyznaczyć pola uprawne celem pozyskania żywności. Do tego dojdą jeszcze budynki pokroju żaren do mielenia pszenicy, pieca do wypieku chleba, czy też ognisko, przy którym będzie można się ogrzać przed pójściem spać. Stawiane przez nas budynki zostaną wzniesione po dostarczeniu wymaganych materiałów i pojawieniu się na miejscu budowniczych, a projektując ich lokalizację zobaczymy też jego zasięg odnośnie możliwych do wykorzystania zasobów, z których będzie można korzystać. W samych budynkach niekiedy możemy wyznaczyć większą ilość miejsc pracy niż ta domyślna, czy też imiennie wskazać pracownika, przy czym jedna osoba może doglądać więcej niż jednego zakładu produkcji. Dodatkowo każdy budynek posiada skład pozwalający przechowywać surowce oraz docelową ilość wytworzonych jednostek. Ponieważ większość z nich pozwala na tworzenie więcej niż jednego produktu, możemy też wskazać ich priorytet bądź całkowicie zablokować wytwarzanie co niektórych. Ponadto istnieje możliwość czasowego ulepszenia każdej budowli po dostarczeniu określonej ilości danego surowca. Pozwoli to zwiększyć tempo wytwarzania, ilość przechowywanych materiałów itd. Jest to jednak ulepszenie czasowe, wiążące się z koniecznością zużycia w ciągu roku określonej ilości danego surowca. Trzeba zatem mądrze nim gospodarować. Zużywając, dajmy na to, gałęzie i deski, których nie wytwarzamy w nadmiarze, będzie miało wpływ na inne aspekty funkcjonowania naszego mini państwa.
Zbraknie nam ich do niektórych zakładów wytwórczych, czy też spowolni tempo tworzenia nowych konstrukcji. Osadnikami w tej grze nie sterujemy bezpośrednio. Możemy ich rejestrować w różnych zakładach i wytwórniach, przy czym nie mamy zbytniego wpływu na to, co będzie się tam realizować w danym momencie. Pozostaje zatem przypisać daną osobę i czekać, aż pojawi się w miejscu pracy, realizując zadania, na których nam zależy. Co prawda możemy zmieniać priorytet zadań, którymi ma się ona zajmować, jednak mieszkańcy są w tym zakresie bardzo samodzielni i to od nich zależy, kiedy pojawią się w danym zakładzie pracy. Nie możemy ich do tego przymusić. Każda z postaci posiada swoje własne statystyki i parametry w zakresie zdrowia, zmęczenia pracą, samopoczucia czy też zaspokojenia głodu i pragnienia. Awans w grze na kolejny stopień zaawansowania cywilizacji jest warunkowany spełnieniem potrzeb mieszkańców i każdy taki skok zapewnia nam dostęp do nowej gamy budynków i ścieżek wytwórczych, bardziej zaawansowanych towarów oraz pozwala na zwiększenie tempa pozyskiwania tych podstawowych. Zastanawiacie się zapewne, skąd brać nowych mieszkańców. Tych można co jakiś czas rekrutować po zbudowaniu Domu Kultury. Pozwoli on zarówno na pozyskanie kolejnych kolonistów, jak i też otwarcie handlu na okoliczne plemiona. Możemy dzięki temu sprzedawać nadwyżki produkowanego towaru lub zakupić to, czego nam brakuje. Gracz będzie mieć też dostęp do mapy świata i na niej zauważy graniczące z nim inne osady. Mają one swoje żądania w zakresie poszukiwanych przezeń surowców i produktów i po ich dostarczeniu zgodzą się one na możliwość podróży przez ich tereny, handel wymienny, czy też po wyjątkowym zżyciu się nawet i asymilację z naszym plemieniem. Każda z lokacji to dostęp do unikalnego surowca, takiego jak żelazo czy cyna, więc po osiągnięciu wyższych poziomów społeczeństwa będziemy zmuszeni je w jakiś sposób pozyskać, gdyż będą wymagane do wytworzenia bardziej zaawansowanych produktów. Wymiana handlowa wydaje się być rozsądną ofertą, aczkolwiek niekiedy lepszym rozwiązaniem będzie udać się tam samodzielnie i założyć wysuniętą placówkę ukierunkowaną na pozyskanie brakującego nam surowca. Moja ocena? Jakieś 7 na 10. Gra jest dosyć ciekawą symulacją społeczeństwa, choć nie jest najprostszą do zrozumienia i nie należy jej też porównywać z tytułami pokroju RimWorld, ponieważ zasada jej działania jest nieco inna, bardziej zbliżona w kierunku symulacji. W większości przypadków nie możemy interweniować bezpośrednio na zastaną sytuację, a wprowadzone przez nas zmiany, choć pozwalają i też wpływają na świat gry, to jednak efekty ich działania zauważymy z lekkim opóźnieniem. Podobnie jest też z przetwarzaniem surowców i przepływem półproduktów.
Co prawda widzimy na górnym pasku ilość aktualnie posiadanych finalnych produktów, to jednak ciężko jest się zorientować odnośnie wszelkich zacięć i wąskich gardeł w procesie przetwarzania i zorientujemy się o tym jedynie po pewnym czasie. Trzeba będzie sprawdzać całą ścieżkę powstawania jakiegoś elementu, by dowiedzieć się, czego po drodze brakuje i usunąć ten defekt. Ja mam wrażenie, że w grze brakuje jeszcze jakiegoś zestawienia odnośnie statystyk. Co prawda każdy zakład ma jakieś statystyki odnośnie przetwarzania, ale to jednak nie jest to, czegoś jeszcze tutaj w tej materii brakuje. Najtrudniejsze do zrozumienia jest to, że nie panujemy tutaj tak naprawdę nad każdym kolonistą. Nawet jak mu coś zlecimy, to chwilę trwa, nim ta akcja wejdzie w życie. Jeżeli widzimy, że jakieś zwierzę kradnie na przykład nasze zasoby, to też nie możemy zainterweniować, co trochę kłóci się z tym, co dotychczas spotykaliśmy w innych grach. Tak więc Of Life and Land jest dosyć nietypowym tytułem. Jest to, jak już mówiłem, tytuł skierowany bardziej ku symulacji. Tytuł na Steamie kosztuje 115 zł, aczkolwiek w tej chwili jest obniżka i gra kosztuje niespełna 104 zł. Patrząc na ceny światowe, najtaniej rozpoczynają się one od 30 kilku złotych. Strefa euro to 94 zł przy naszych 103. No i to już jest po obniżce. Gra dostępna jest do kupienia jedynie na Steamie. Jest to obecnie, jak już wspominałem, 113 zł przy regularnej 115. Najtaniej, jeśli chodzi o keyshopy, to jest to 121 zł. Patrząc na historię cen, widać, że tutaj cena była nieco powyżej 65 zł, a teraz diametralnie skoczyła ponad 120. Możliwe do kupienia jest także DLC, jest to Supporter Pack, czyli taki pakiet wsparcia, jeśli właśnie chodzi o grę. I mamy tutaj zarówno tapety, jak i też cyfrowe plakaty. Tutaj warto też wspomnieć, że gra posiada demo, tak więc ja bym proponował, jeśli ktoś chce się przyjrzeć tej grze, żeby najpierw pobrał demo i sprawdził, czy ten tytuł mu pasuje. Jeśli chodzi o ocenę gry, to tutaj 93% spośród 95 recenzji jest pozytywnych, czyli dosyć dobrze. Wszystkich recenzji jest 140, z czego negatywnych jest jedynie 6. Jeśli spojrzymy na te oceny negatywne, to one nie za wiele mówią. Wydaje mi się, że ci gracze po prostu nie potrafią jeszcze grać w tą grę. Patrząc na aktywność dewelopera, to w 19 lutego 2022 roku rozpoczęła się, można powiedzieć, jej przygoda ze Steamem. Natomiast najnowsze działania autorów to co kilka dni wydawanie jakichś patchy i poprawek. Gra jest nadal w fazie wczesnego dostępu, czyli nadal się rozwija. Tutaj dobra wiadomość, gra posiada warsztat, czyli będzie można tworzyć mody i tych modów jest na razie tyle co i nic, ktoś tylko stworzył mapę i scenariusz gry. Jeśli chodzi o poradniki, to tutaj jak na razie nie ma żadnych poradników.
Gra posiada zapis chmurowy, jest przeznaczona oczywiście dla jednego gracza, ponieważ korzysta bardzo aktywnie z myszki, więc gra na Steam Decku nie za bardzo ma bez myszki sens. Tutaj warto też wspomnieć, że gra jest spolszczona i spolszczenie stoi na naprawdę wysokim poziomie. Tytuł ma też 60 możliwych do pozyskania osiągnięć. Patrząc na aktywność graczy, to tutaj patrząc od początku, czyli od daty wydania gry, można powiedzieć, że popularność jest w miarę stała, ponieważ tutaj mamy takie piki, czyli dzień, noc. Tak więc jak na razie gra nie traci na popularności. Po instalacji gra zajmuje obecnie 343 MB. Jeżeli grę będziemy chcieli pobrać, do pobrania będzie 212 MB. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony www pod adresem jakżeby inaczej hakimodo.pl. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda. Jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.